Sobie transmitować, no może tak wyjdzie, że o 19. Nasz rytuał szamański, zabezpieczający i w ogóle. Tutaj macie piękne, no tak może nie widać, jakby się chciało, piękny dwór, który tutaj kiedyś stał. I jeszcze takie tutaj już mamy same, o, zobaczcie sobie. Festiwal Ladodeja wita Was. Tu jeszcze piękne zabudowania dworskie. Także dzisiaj już powoli przygotowania i wszystko. Jutro na żywo, 19, po 19 mam jeszcze wykład, jakby coś. Także pozdrawiam Was serdecznie. No już po pełni, także już tam coś ciekawie. Jakieś rytuały porobiliście, kto nie zdążył wczoraj, niech robi dzisiaj. Jak chcecie, to jeszcze połączcie się z tą naszą tutaj też szamańską energią, którą będziemy ogarniać i to wszystko. Także o, proszę bardzo, jaki ładny teren. Dużo fajnych wystawców i w ogóle. No, tylko mówię, będziemy coś tutaj, mamy wiatr, także będzie nam fajnie sprzyjał tutaj w trakcie jeszcze żywiołowo.
No ale nie, no ty wiesz, w ogóle ty nie ma już tak lat. Jutro ma czapka tak delikatnie, ale tak lekko, lekko, wiesz?
Do potem.
To jest tak. Dzisiaj mam właśnie.